Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie mała prywata. Krótki filmik na temat, jaki klimatyzator wybrałem i dlaczego do swojego własnego salonu. Jak już pewnie zauważyliście, jest to Gree U-Crown, który właśnie sobie pracuje. Dlaczego właśnie on? No, nie tylko o wygląd chodziło. Mianowicie to pomieszczenie ma być ogrzewane już na przyszłą zimę całkowicie za pomocą tej jednostki. Nie będzie tutaj innego ogrzewania aktywnego. Dlatego właśnie poszukiwałem czegoś, co jest wydajne i da radę. Pewnie też szukacie, jeżeli <laughs> próbujecie jakoś wykorzystać swoją fotowoltaikę. Coś więcej od producenta, to jest dwustopniowa sprężarka, grzałka tacy skroplin, grzałka karteru sprężarki. A wymiennik jest podwójny, jednostka zewnętrzna waży 47 kg. A przypominam, to jest jednostka 2,5 kW. Jest więcej niż niektóre siódemki z Eko w nazwie. Montaż, jak widzicie, nie jest do końca poprawny. Jesteśmy za blisko ściany, tak naprawdę ze śrubunkami w ścianie i u inwestora nie mógłbym tego tak zamontować. No ale u siebie mogłem. Było to podyktowane tym, że nie chciałem tutaj już ryć. Naprawdę, nie miałem na to czasu ani chęci. Nie znoszę też korytek, dlatego jednostka wylądowała tutaj. Jak widzicie, prezentuje się bardzo fajnie. Według mnie oczywiście. Przejdźmy sobie na zewnątrz. Jednostka zewnętrzna jest posadzona na balkonie, na stopach antywibracyjnych, plus korytko po ścianie, czyli jak najprościej się dało. Jedyne co, no to wiadomo, przy takim montażu poszła porządna próba azotem, no a potem próżnię. Co do samej jednostki, jej kultury pracy, no to jest głośno, tyle powiem. To jest też, żebyście wiedzieli, stary model U-Crowna, nie najnowszy na R32, tylko to jest jeszcze jednostka na czynnik R410. Także już takiej nie kupicie. Ale wypowiadając się właśnie o niej, no to kultura pracy na taką minus 4, plus 3 mocny. No ale tragedii nie ma. Tutaj nikomu to nie będzie przeszkadzać tak naprawdę. Jeżeli zamknie się okno, to już nic nie słychać, a to chyba najważniejsze. To byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć.